Remisem 1-1 zakończył się sobotni mecz 17. kolejki V ligi pomiędzy LZS-em Cielcza a Victorią Ostrzeszów. Był to pojedynek dwóch drużyn z dołu tabeli. Emocji nie brakowało, bowiem wynik do końca trzymał w napięciu. W 15. minucie Kacper Obsadny strzelił bramkę na 0-1, jednak sędzia jej nie uznał, ponieważ dopatrzył się spalonego. Po upływie kwadransa goście mogli w końcu cieszyć się z prowadzenia. Po zderzeniu Mikołaja Obsadnego z bramkarzem, arbiter po namyśle zdecydował się wskazać na rzut karny. Okazję wykorzystał sam poszkodowany. Gospodarze nie poddali się i dążyli do wyrównania. Udało im się tego dokonać jeszcze przed przerwą. W 45. minucie na listę strzelców wpisał się Karol Oczkowski. Mecz stawał się nerwowy, bowiem drużyny zdawały sobie sprawę z jego stawki. W drugiej połowie więcej okazji tworzyli sobie piłkarze z Cielczy. Na dodatek od 72. minuty Victoria musiała sobie radzić w 10, po tym jak drugą żółtą kartkę obejrzał Kacper Obsadny. Od tego momentu ataki miejscowych nasilały się, jednak gościom sprzyjało szczęście. Wynik nie uległ już zmianie, ale przed zakończeniem meczu czerwoną kartkę na skutek drugiej żółtej obejrzał jeszcze jeden z zawodników Cielczy.
Moim zdaniem mecz był bardzo wyrównany. Ciężkie też warunki pogodowe, strasznie nam wiatr nie sprzyjał w pierwszej połowie. W drugiej graliśmy już, wydaje mi się, że otwartą bardziej piłkę. No ale zabrakło szczęścia. Remis zasłużony, chociaż mieliśmy swoje sytuacje, tak samo w sumie przeciwnik miał swoje sytuacje, więc podział punktów jest jak najbardziej chyba, wydaje mi się, że sprawiedliwy.
Wiadomo, w jakiej sytuacji są obydwa kluby. Jedni i drudzy grają o utrzymanie. Jest początek sezonu, początek rundy wiosennej. Wiadomo, to boisko tutaj u nas też myślę, że do jakiegoś ataku pozycyjnego nie kusiło, więc nie było kalkulowania. Większość grania to pominięcie drugiej linii. Myślę, że z przebiegu meczu wynik sprawiedliwy, natomiast no, dużo się działo, dużo emocji, żółte, czerwone kartki, ale myślę, że sprawiedliwy remis. No, każdy chciał wygrać na pewno, bo rozpocząć. Dla nas to jest początek rundy wiosennej. Chcieliśmy u siebie tutaj mocno zacząć. Myśleliśmy tylko o komplecie punktów. No, musimy się zadowolić tym jednym punktem i walczyć dalej.
W Wielką Sobotę Victoria na własnym stadionie zagra z Kanią Gostyń.